Dzień dobry Państwu. Są dobre Smart T V, są lepsze Smart T V, no i jest L G, który według mnie jest półkę wyżej. Proszę Państwa, dlaczego L G? Niski input lag, no i oczywiście ten rewelacyjny Smart T V. Co to jest input lag? To jest czas dostępu, czyli bardzo dobry jako monitor do komputera, do laptopa, proszę Państwa. No i dzieci w grach również będą zadowolone, prawda? Proszę Państwa, to jest model dwa dziewiętnaście. Dlaczego dwa dziewiętnaście? Gdyż w modele dwa dziewiętnaście są aktualnie na promocji. A my, Polacy, lubimy promocje. Ja też lubię promocje i ten był na prawdziwie fascynującej promocji. Oczywiście link w opisie. Proszę Państwa, czym się różni model dwa dziewiętnaście od dwa dwadzieścia? Bo nagrywamy to w maju dwa dwadzieścia. Proszę Państwa, nowy model ma węższe ramki, czyli prezentować się będzie troszkę lepiej, prawda? Kwestia gustu. Nowy model ma H D M I dwa jeden, ten ma jeden cztery, więc, y, chodzi o ilość przesyłu danych. Proszę Państwa, nowy model ma głośniki dookólne Bluetooth, czyli tak zwane Bluetooth Surround, czyli możemy sobie po Bluetooth połączyć kilka głośników z tyłu i mamy takie miniaturowe kino domowe połączone z telewizorem, proszę Państwa. No i w zasadzie tyle. Co nam daje zeszłoroczny model? ThinQ A I, czyli ja, ja to już chyba źle, yy, czytam. ThinQ A I, tak, czyli sztuczna inteligencja. Proszę Państwa, najlepszy Smart T V dostępny, zaraz to Państwu zaprezentuję. cztery K Active H D R, czyli aktywny H D R w cztery K. D T S Virtual X. To jest bardzo dobra jakość dźwięku. Nie będziemy tutaj przechodzić w specyfikację, gdyż to wideo byłoby zbyt długie. Magic Remote, fajny remote, fajny pilot, proszę Państwa, magiczny, jak to mówią, pilot. Zaraz zobaczcie Państwo, o co tu chodzi. No i oczywiście matryca prawdziwa cztery K, nie R G B W, gdzie niektórzy sądzą, że to nie jest prawdziwe cztery K. Nawet są tacy ludzie, czytałem na forum, którzy chodzą po sklepach z mikroskopem przenośnym i sprawdzają takie telewizory. No, dla mnie to już jest przesada, ale wiecie, co kto lubi, prawda? Otwórzmy, zobaczmy, co jest w środku. Więc mamy tak, kabel zasilający. Och, uwielbiam zapach świeżej elektroniki z rana. Mamy malutką nóżkę. O, ja ją zaraz Wam rozpakuję i pokażę. No i mamy drugą malutką nóżkę, prawda? No i z tej strony w zasadzie tyle. Trzeba będzie wysunąć. Wysunąć. Widzimy tutaj głośnik.
Przycisk zasilania, to nie jest joystick. I kolejny głośnik. To nam prezentuje tył U S B, H D M I, dwie sztuki, A R C, wejście na kartę, anteny, audio, komponent wideo, wyjście optyczne, wyjście LAN, U S B i kolejne dwa H D M I, zasilanie, jak i VESA mount, czyli możemy przykręcić do ściany. Dobra, jak szybko włączyć ten telewizor? Klikamy. Start. Już się włączył. Gdzieś? dwadzieścia. Widziałeś, jak szybko? Bardzo szybko. Włącza się naprawdę super szybko. Jak widzimy, mamy troszeczkę tutaj odblasków. Nawet powiem, że dużo od, odblasków. Klikamy yy, tutaj na ustawienia. Szybkie ustawienia. Pictures, Standard, Eco, Cinema, Sport, Game, H D R Effect, Expert Bright Room, Expert Dark Room, Vivid. Vivid strasznie jasne jest. Dobrze. Aspect Ratio, czyli original, full, cztery na trzy. Kwestię dźwięku to już sobie jak jakiś dźwięk będziemy puszczać, spra-, sprawdzimy. Dalej mamy wyjście dźwiękowe, timer i internet, prawda? I tu mamy wszystkie ustawienia. Weźmy sobie w General, weźmy sobie w About This T V, czyli o tym telewizorze. Informacje. Mamy najnowszy WebOS cztery siedem jeden dla tego modelu. On chodzi bardzo fajnie, bardzo szybko. To jest czterordzeniowy procesor. Proszę Państwa, weźmy sobie w Smart T V, co jest tutaj najważniejsze. Zobaczcie, jak to wszystko chodzi. Mamy takiego pointera, jak może pilot tutaj. Chciałem przyciskać i on tutaj, no i tak nieźle sobie poradził. Netflix, czyli wszystkie najnowsze tutaj mamy informacje. Rok, tu mamy sobie wypożyczyć wideo, Amazon Prime, Chile, Ipla, Google Video, Filmbox, Apple T V, Internet. I to jest ciekawe, jeszcze w to nie wchodziłem, a tu są przez L G jakieś pootwierane, yy, zakładki. Co to jest? Na przykład weźmy sobie, widzę, że Onet, Allegro. O, ciekawe. O, możemy sobie to nawet złapać, ale my nie chcemy tego złapać, my chcemy w to po prostu wejść. Ja tam próbowałem to złapać, ale teraz wchodzimy. Bardzo szybko się załadowało. Widzieliście Państwo, że ładunek, y, tej strony był bardzo szybki. Sobie czytamy na bieżąco wszystko. Weźmy sobie w jakiś artykuł, na przykład ten.
I pięknie nam tutaj otwarło, jeszcze się ładuje, ale to jest kwestia też, jaki mamy, prawda, w domu internet bezprzewodowy, czy szybki, czy wolny. To była strona z ogromnymi zdjęciami, więc chwileczkę się ładowała. To zdjęcie było ogromne, to, to, to zdjęcie praktycznie się tak długo ładowało. Dobrze, możemy sobie serwować po internecie. Przejdźmy dalej. Muzyka wbudowana, tutaj możemy albo przez pendrive'a, ta akurat jest wbudowana w telewizorze. Taka do testów L G Content. Yy, mamy również yy, gry, tak. Włożmy sobie grę. <laughs> Gra w telewizorze, coś ciekawego. Jak to się gra? No gra się pilotem, proszę Państwa. Yy, dziecku można coś takiego na chwileczkę puścić, wiadomo, że za dużo gier dla dzieci to też niezdrowo. Start New Game, bardzo prosta yy, gra. Gramy tutaj pilocikiem, o, idziemy takim jopkiem, prawda? O, i ciach go, i ciach. I tego typu. Dobrze, żeby mnie nie strajknęli. Wychodzimy. No i takie fajna sprawa dla dzieci właśnie. Wejdźmy sobie na YouTube, oczywiście. Odejść nam aplikacja YouTube. W rzeczywistości to, to jest bardziej czerwone niż kamera tutaj Państwu prezentuje. Ta kamera prezentuje strasznie na, bla, na blado. Nie wiem, co się dzieje z tą kamerą moją, ale strasznie blado pokazuje. Te kolory są żywsze. Zobaczmy, jak szybko, widzicie Państwo, jak szybko można Bluetooth, yy, a czy ten yy, YouTube przeglądać. Ekstremalnie szybko. Wejdźmy sobie na historię. Nie, to są ludzie, którzy subskrybuje. Historia będzie tutaj. I zobaczmy sobie parę wideo. Może na przykład to wideo. I zobaczcie Państwo, jaka jest jakość tego wideo. Myślę, że piorunująca, prawda? Było nagrywane iPhone'em jedenaście Pro, najwyższym modelem iPhone'a. Pięknie wygląda, prawda? Możemy sobie oczywiście zmienić Picture Mode na Eco. Bardzo jasny. Cinema robi nam taki zielonkawy obraz. Sport za jasny moim zdaniem. Ta, w takim momencie to byśmy oślepnęli, przynajmniej ja bym oślepnął, nie jestem przekonany. Game. Tutaj nam zmienia do y, najlepszych ustawień y, dla gier oczywiście i dla komputera, czyli bardzo niski czas reakcji. O to nam chodzi. H D R Effect, tam robi taki wirtualny H D R, trochę zielony robi się ten obraz, wolałbym prawdziwy H D R, który też jest tutaj obsługiwany, tylko źródło musi być w H D R, to nie jest źródło H D R. No i tutaj mamy Picture Mode Bright Room i Dark Room. Vivid, Niesamowicie jasny. To bym chyba oślepł, jakbym takim wyglądał. Ale niektórzy tak lubią, proszę państwa. Ja zostawię sobie e, standard. Oczywiście ten telewizor nie był jeszcze kalibrowany, on będzie kalibrowany, choć ustawienia L G są, muszę powiedzieć, niezłe. Ale można tu sobie troszeczkę, no, trzeba troszeczkę sobie poprzestawiać, gdy, żeby było perfekcyjnie, prawda? Jest nieźle, ale można lepiej. Mówię o standardowych ustawieniach, które można sobie samemu manualnie pozmieniać, prawda? Wyjdźmy z tego wideo, widzieliśmy, jak szybko wyszliśmy z tego wideo. To jest yy, przednia kamera. Z, znaczy to jest wideo z przedniej kamery z iPhone'a. Będę może, to będzie widać skórę, takie typu rzeczy.
What do you think? Is it good? What about the mics? Can you hear me well?
Czekaj, czekaj, czekaj. Dam sobie wcześniej.
Stop. Oh yeah, very nice. Oh, I got something here. Someone punched me? Don't remember. I was too drunk. Anyway, just to test the video for the iPhone eleven.
Tak jak widzieliśmy, test wideo. A teraz sprawdźmy sobie dźwięk, jak ten piękny telewizor gra. Dobrze. Podgłaszam na full.
Empty hearts and neon lights, playing with my mind.
Bardzo głośno. Zajebiście.
Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly.
Dobrze, dobrze. Wystarczy, wystarczy.
And I'll tell myself it's fine to be alone.
Teraz ee,
Just to find somewhere that finally feels like home.
mamy D T S Virtual X Cinema.
Oh, I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started. Get me out of now.
Bas, niezły.
it out.
Co to jest?
La, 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 oh. Get me out of
To nie jest surround, to jest po prostu ekstra głośnik po Bluetooth, który możemy podłączyć.
time, truth or lies.
Na przykład jak ten soundbar.
Gotta get up, stop wasting time.
O, proszę Państwa. I teraz sobie go podgłaszamy w telewizorze. A gra z soundbara. Soundbara.
Empty hearts and neon lights. The play.
Dobrze, ale yy, wyjdźmy po prostu z tego, żeby nie grało nam przez soundbara. Nie wiem, czy taki, taki efekt, rozumiecie Państwo? Ten efekt na pewno można wyłączyć. Tu ostatnio mieliśmy piękny blender. To też się pochwalę.
Morning everyone, today Philips blender,
Piękny blender, prawda, jak to ładnie wygląda. Na kamerze troszkę za jasno.
one hundred,
Gdybym ja tu Państwa wam to ściemnił.
one thousand four hundred and sixty watts.
O.
So it's very powerful.
Widzicie Państwo?
Let's unbox it.
To jest też wina kamery, którą nagrywam i wy Państwo widzicie ten telewizor przez tą kamerę, prawda?
Bang.
W rzeczywistości to jest troszeczkę inaczej.
This
Trzeba pójść do sklepu i zobaczyć po prostu.
inside we have a lot of papers, all kinds of papers.
Byłoby to naj, najkorzystniejsze.
Philips.
Dobrze. No i to jest to, jeśli chodzi o Smart T V, który według mnie jest najlepszym Smart T V dostępnym w dwa tysiące dwudziestym roku. Oczywiście wyższe modele będą chodzić jeszcze lepiej, jeszcze szybciej. Lepszy procesor. Czym lepszy procesor, tym to szybciej będzie po prostu. I tak chodzi super. W tej cenie to świetnie, bo miałem inne telewizory, nawet mam kilka innych marek, nie będę mówił, które no to nie jest po prostu lipa, wkurzające. A to jest cud malina. Teraz jeśli chodzi o sam obraz, ogólnie kąty, no to proszę Państwa, yy, no to co tu dużo mówić, no szału nie ma w tym modelu. Kąty są w porządku, nie powiem, ale jeśli chodzi o czerń, no to szału nie ma. Ale pamiętajmy, proszę Państwa, że ten telewizor tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W tej cenie pewnie można byłoby znaleźć lepszą jakość obrazu. Temu nie zaprzeczam. Ale dla mnie akurat najważniejszy był właśnie Smart T V, żeby to chodziło fajnie, żebym się nie wkurzał, bo na inne po prostu się wkurzałem, że to chodziło albo przycinało, albo gdzieś tam uciekało mi, a tu wszystko jest właśnie fajnie. Trzeba wybrać albo jedno, albo drugie. No, jeśli kupimy droższy model, na przykład O L E D-a od L G, no to będzie wszystko yy, najlepsze. Czego dowiedzieliśmy się o tym T V?
Wspaniały pilot, no, prawie jak różdżka z Harry Pottera. Niski czas dostępu, więc do komputera idealny. Wspaniały Smart T V, no <laughs> lepszego nie ma. No i oczywiście głośniki tak mocne i tak czysto grające, że soundbar jest mi w ogóle niepotrzebny. Ja zaczynam trening, bo po tej kwarantannie to przytyłem obrzydliwie, można powiedzieć, że aż jestem zniesmaczony tym o, tą otyłością. Trzeba schudnąć przynajmniej dziesięć kilo. A z tym telewizorem to może być możliwe. Nie będę się tu nudził, rozumiesz, o co chodzi? Dobra. No to ja zaczynam, a Państwu polecam i pozdrawiam. Na paluszek, na paluszek. To co tak cicho? Podgłoś to.
The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started. Get me out of now.